Właśnie jesteśmy po obronie na kreowaniu wizerunków w Artystycznej Alternatywie. Jesteśmy już dyplomowanymi stylistkami.
Stylistkami <laughs> z ogromną wiedzą, z doświadczeniem na sesjach, które robiliśmy w szkole.
Tak, dokładnie. Zaliczyłyśmy też prywatną metamorfozę i zmianę.
Tak, zdecydowanie.
Zdecydowanie jesteśmy bardzo szczęśliwe i ten rok naprawdę bardzo zmienił nasze życie.
Tak, i bardzo dużo nam dał.
Z tego miejsca wszystkim chciałyśmy powiedzieć, że wiedza z zakresu kreowania wizerunku jest bardzo potrzebna. Tego, kochane, nie zobaczycie na TikToku, nie zobaczycie na Instagramie, to trzeba przeżyć. To są godziny wykładów, to są praktyki, to są zakupy z klientem w galerii.
I kilometry <laughs> przechodzone w galeriach na zakupach.
Dokładnie, dokładnie. Także, kochane, wszystkim naprawdę z całego serca polecamy własny rozwój. Inwestujcie w siebie, uczcie się, to naprawdę zmienia nasz światopogląd.
Ja jeszcze dodam, że jest szkoła świetna, ja bardzo ją polecam i wybieram się na drugi rok kreowania wizerunku.
Ja również. Także do zobaczenia w Artystycznej w październiku.
Do zobaczenia.